Witajcie, tu Osti z Kości i dziś zrobimy sobie rozpudełkowanie i to nie byle czego, bo gry Łukasza Woźniaka, czyli Łukiego, gry wydawnictwa Go On Board, gry Tytani. Jest to na razie jedyny egzemplarz w Polsce. Gra ta już zaczyna tu do nas ruszać, także niedługo Łuki będzie rozsyłał do wszystkich, którzy wsparli ten tytuł. A już teraz zobaczymy sobie, co jest w środku. Zanim otworzę, zanim zacznę pokazywać Wam komponenty, od razu powiem, że jest to gra wersja na bogato. Jest tu właściwie wszystko poza matą i drewnianą skrzynią, którą mogliście w super, mega, hiper opcji sobie dobrać do zamówienia. I tak naprawdę wszystkie dodatki są już tu włożone do tego głównego pudła. Oczywiście każdy dodatek też ma swoje pudełeczko i tak też do Was przyjdzie. Ok, no to zaczynamy. Co tam mamy? A mamy tego naprawdę sporo, bo pudło jest naprawdę grube, naprawdę wielkie. No w środku oczywiście mamy instrukcję. Instrukcja, no powiem Wam, trochę tych stron ma, ale gra jest naprawdę prosta, a jest tu bardzo dużo przykładów, dzięki czemu nie będzie problemu z rozgryzieniem zasad i prawidłowym już pierwszym właściwie podejściem do gry. Mamy też scenariusze dla dwóch graczy, różne rozłożenia, także sporo tego tu się w instrukcji dzieje. Jest grubaśna, ale tak jak mówiłem, prosta, przejrzyście i fajnie napisana. Dalej co mamy? Dalej mamy już szczegółowe omówienie narodów i opis trybu solo. Tutaj znajdziemy opis wszystkich kart narodów. Także mamy dokładne zdjęcie karty, kiedy może być użyta i jaki zapewnia nam efekt. Także nie ma nawet problemu z tą ikonografią, która oczywiście też jest gdzieś tam w instrukcji wytłumaczona, a tu macie po prostu szczegółowo każdą kartę opisaną, jak i cały tryb solo ze scenariuszami i z AI, czy z tym automą, którą będziemy tu się zmagać. Dalej mamy już instrukcję do dodatków z Kickstartera, a trochę ich tu, jeśli spadliście all-ina, to wiecie, że trochę tego będzie, czy jeśli po prostu kupowaliście sobie osobno dodatki. Mamy tu Emisariuszy Króla, czyli zestawy dodatkowych zadań dla każdego narodu. Mamy Ducha Wojny, dzięki czemu dostaniemy dodatkowe nowe kości, nowe karty wsparcia, nowe mechaniki. Mamy moc tytanów, co w szczególności powinno ucieszyć posiadaczy Valhalli, bo jest to dodatek, który możemy zarówno rozgrywać w Tytanach, jak i właśnie we Valhalli. Także świetna, naprawdę świetna sprawa, połączenie dwóch gier Łukiego, no po prostu fajnie wymyślił. Dalej co mamy? Dalej mamy instrukcję do kolejnych dodatków, które można było sobie odblokować czy nabyć. Tutaj mamy echa przeszłości, czyli upadłe jednostki. Takie fajne zombiaczki, które będziemy mogli przywołać na naszą planszę, które za długo tam też nie zawsze zagoszczą, bo one się nie wycofują, one po prostu giną, ale zawsze dają nam jakąś dodatkową siłę w walce. Dalej mamy opis monumentów. Tu jak widzicie w ogóle one są multi, także mamy po angielsku, mamy oczywiście po polsku rozpisane monumenty i w innych językach. Monumenty to znowu będą kafelki jakichś specjalnych lokalizacji, które też będziemy mogli budować, które też będą nas wspomagać w walce. Dalej mamy sztandary chwały. Sztandary będą spełniać podobną funkcję do fortec, które mamy w grze. Z tym, że będziemy mogli je przenosić, no i będą one nam dawały oczywiście bonusy do walki. Wszystko macie dokładnie tam rozpisane, ale dobra, przejdźmy już do jakichś konkretów, jak na przykład plansza. Zaraz tu na chwilkę usunę pudło. Ho! Nie patrzcie, nie patrzcie, zaraz będziecie sobie oglądać, co tu się dalej dzieje. Ok, więc tu mamy planszę i naprawdę plansza jest spora, więc przygotować trzeba też ciut większy stoliczek. A to jeszcze nie wszystko tak naprawdę, bo mogliście na kampanii też wyposażyć się w matę, która jest o 20% większa. Widzieliśmy matę, wygląda rewelacyjnie i te 20% robi naprawdę różnicę. Tu jak widzicie już cały ekran mamy tak naprawdę zajęty tą mapą. No musi być duża, bo jak zaraz zobaczycie, będą tu przecież lądowały niemałe jednostki, to w dużej ilości, także te pola muszą być odpowiednio duże. No a jak ktoś chciał mieć grę jeszcze bardziej rozbudowaną, mógł właśnie zainwestować sobie w naprawdę fajną matę. Czyli Plansza. Regiony, miejsce na nasze karty rozkazów, na karty wsparcia. Mamy też krótki opis za pomocą ikon, jak kończymy daną rundę. Tu w rogu mamy pokazane 4 kroki naszej tury, a w tym rogu widzimy wyniki walk. Także wszystko czytelnie mamy na samej planszy. Tak jak już mówiłem, no, gra naprawdę świetnie przemyślana, ta ikonografia, to wszystko wygląda rewelacyjnie. Ale dobra, przejdźmy <laughs> do mięcha. Mięcho. Mamy pierwszą, tak, już powiem, pierwszą warstwę pudła. Oczywiście wszystko ładnie z logiem, z napisem Tytanów. Nie wiem, czy to widać tu pod... O, tu ładnie od lampy się odbija. Titans mamy. I co mamy w środku? Mamy przede wszystkim figurki Tytanów. No, naprawdę duże, bardzo szczegółowe figureczki. Tutaj oczywiście skrzydła husarii, więc już wiadomo, że jest to jednostka Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Oczywiście dalej mamy dla kolejnych naprawdę bardzo szczegółowe, świetne figurki, także jeśli ktoś pała się malowaniem, no to będzie miał naprawdę co robić. Tu mamy oczywiście czterech tytanów z podstawowych czterech jednostek, ale tak jak mówiłem, znajdują się już tu komponenty z dodatków, więc mamy też z Imperium Wielkiego Imperium Rzymskiego Tytana z dodatku. Mamy też na bogato znacznik pierwszego gracza. Normalnie była to no, tekturowa, żetonik korony, a tu mamy takiego konkretnego króla na tronie. Oczywiście szczególiki, no nie wiem, czy powinniście widzieć, no jest tu tego naprawdę sporo i figurki są naprawdę, naprawdę rewelacyjne. Mamy też Tytana z dodatku o upadłych. Tak naprawdę cały ten filmik <laughs> mógłby być tylko o pokazywaniu tych figurek, tych tu czaszek, tych łańcuchów, tych wszystkich szczegółów. Ale dobra, co mamy dalej? Mamy fortecę. Fortecę, które będziemy mogli położyć, czy twierdzę właściwie, które będziemy mogli położyć na mapie, które będą wspomagać nasze jednostki. No i mamy wreszcie cztery podstawowe armie i piątą z dodatku. Co mamy w armiach? W armiach mamy Kawalerię. Oczywiście każda kawaleria dla każdego narodu wygląda zupełnie inaczej. Także jeśli tu znajdziemy sobie, o, Rzeczypospolita, to oczywiście mamy husarię. A oprócz kawalerii mamy piechotę, która też świetnie się prezentuje. Oprócz piechoty mamy też artylerię. Jak widzicie tu, o, tu się dokopiemy, taka fajna armata. Każda inna, każda pełna szczegółów. Z dodatku, no to już akurat są to dokładnie te same odlewy, te same modele, ale w dodatku też mamy takie fajne obrotowe działa dla każdej z nacji. No i tu oczywiście piąta nacja, także oczywiście ma zupełnie odmienne figurki. Rebelka. Czyli to jest ten plastik, którym będziemy poruszać się po mapie, którym będziemy sobie grać. Tu nie widać, a tam mam pomagiera Tomasza, który to odbiera ode mnie ten cały towar. Dalej co mamy? Mamy planszetki. Planszetki, które ponownie zawierają pełno potrzebnych nam informacji, które podają w naprawdę fajny, przejrzysty sposób. Mamy informacje o naszej cesze narodu unikatowej, czyli jeśli mamy na naszym polu dwie kawalerie, to dostajemy +1 do naszej siły podczas walki. Tytan może odrzucić kartę, aby przerzucić sobie kostkę na maksymalną liczbę obrażeń, a także mamy pokazany limit kart. Poniżej zaznaczamy sobie siłę, jaką uzyskaliśmy w bitwie, a mamy także tu w rogu przypominajkę, która nam pokazuje, na jakich kostkach, jakich jednostek, jakie możemy uzyskać symbole. No i oczywiście każda nacja ma swoje super graficzki, swoje oczywiście unikalne zdolności. A na drugiej stronie mamy już dla trybu zaawansowanego z takim tu powiedzmy symbolem lodu. Takie też będą specjalne właśnie karty w pudełku, czyli nasze planszetki. No to jedziemy dalej. Dalej, no to co? No to może pokażmy kości, którymi będziemy rzucać. W końcu kanał kości, no to Właściwie powinny być pokazane pierwsze. Mamy kości tytanów, fajnie rozwiązane. Symbol tytana i w zależności jaka wartość, to tyle części jest. Tytan zawsze minimum 2 obrażenia zada, dlatego widać dwie części. Piechota może zadać jedno obrażenie, ale może też niestety zadać nic. Kawaleria ma takie tu ładne podkowy, a artyleria wydawałoby się zwyczajna kostka, ale tak naprawdę są to kule armatnie. Dobrze, co dalej? Dalej mamy jeszcze więcej kości, bo mamy kości z dodatku o kozakach. Dobrze mi to podpowiadasz, o kozakach, czyli takie fajne szabelki. Mamy też kości, no i znowu mi wypadła nazwa dodatku, <laughs> tak, <laughs> pamiętamy. Czekajcie, zrobię cięcie i wam powiem. Dobra, <laughs> wracam po chwilę przerwy. Duchy wojny. No po prostu tych dodatków, tego wszystkiego Łuki narobił tyle do tych tytanów, że już mi się tu nazwy mylą. W każdym razie to są właśnie te kości. Co mamy dalej? Dalej ukrywają nam się kolejne figurki. Mamy figurki upadłych, czyli tak naprawdę takie figurki, nie wiem, czy to będzie ładnie widać, jakich zombiaków. Koleś bez ręki, gdzieś tu miecz, cały w ranach, tu z jakąś dziurą w plecach pewnie od kuli. No, mamy właśnie kilka takich figurek, powiedzmy zombiaków. Dalej mamy nie zombiaków, a kozaków. Także unikatowe jednostki z dodatku. Ponownie pełne szczegółów. Jak widzicie tutaj szabelki, te wąsy, te kozackie fryzury, te kozackie dresy, no wyglądają rewelacyjnie. Co dalej mamy? Dalej mamy jeszcze do upadłych przecież ich specjalne, jak wszystkie kustomowe kosteczki, pistoleciki, czaszki. Dalej mamy żetoniki. W żetonach mamy żetony monumentów dla każdej z nacji. Mamy takie duże żetony z X-em. Tymi to żetonami będziemy oznaczać regiony, które nie biorą udziału w walce, jeśli gramy na mniej niż 4 graczy. Mamy znaczniki kontroli, bo jeśli opuścimy jakiś region swoimi jednostkami, to póki ktoś tam nie wejdzie, to region ten jest nadal pod naszą kontrolą i właśnie tym to oznaczamy. Mamy wreszcie drewniane kosteczki, które służą nam właśnie do zaznaczania na planszetkach naszej siły bojowej. Oczywiście dla każdego gracza zestaw. Mamy tu monety, czy właściwie punkty zwycięstwa o wartości 2, 1 i 5. Tu jeszcze mamy, nie powyciskane, że to nie no bo jak widzicie, jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Mamy sztandary z dodatku, które działają tak podobnie jak twierdze, tylko możemy je ze sobą nosić. Oddział może brać ze sobą i wspomagać wtedy żołnierzy. Mamy pełno kart. No dobra, zaczniemy od może kart nacji. Karty narodu. Oczywiście każda z odpowiednim rewersem. Z drugiej strony, no to akurat są karty monumentów. Z ciekawostek, proszę, karta monumentu Rzeczpospolitej Obojga Narodu. A tam co? A tam nasz Poznań, ratusz. Takie smaczki przygotował Go On Board. No i oczywiście karty, które są unikatowe dla danej nacji. Na kartach mamy wymogi karty, co karta robi, koszt karty. Karty te będziemy nabywać, pozbywając się czy wydając karty wsparcia. No to jak już jesteśmy przy tych kartach wsparcia, no to właśnie tak wyglądają karty wsparcia. Tu już mamy podstawowe. No już nie będę Wam tłumaczył, gdzieś tam znajdziecie pewnie filmik też, gdzie tłumaczymy zasady. W każdym razie jest tego sporo, sporo do kombinowania. Kiedy te nam się znudzą, możemy odpalić karty z dodatku, oznaczone właśnie tym płomykiem, które wprowadzają nowe mechaniki, jeszcze więcej kombinowania. Co dalej? Wśród dużych kart, bo jak widzicie, mamy tu jeszcze małe, no mamy karty do dodatku z upadłymi. Mamy karty, by grać kozakami. I to, co ciekawe, no to jeszcze mamy do solo, do automy, podpowiadajki. I to, co szczególnie cieszy posiadaczy poprzedniego hitu Łukiego, czyli Valhalli, to karty tytanów, które można zagrywać zarówno w tytanach, jak i wykorzystywać we Valhalli, o czym co mogą już sugerować miejsca na kostki, tak jak właśnie we Valhalli, gdzie musieliśmy odpowiednie kostki w odpowiednie miejsce położyć. Ikonografia, co prawda z tytanów, ale mamy wytłumaczone oczywiście, jak to używać we Valhalli. No i koniec końców dochodzimy także i do małych kart. Mamy karty misji.
Mamy na przykład wygraj bitwę broniąc się mniejszą armią od przeciwnika. I jeśli to spełnimy, dostaniemy 3 punkty. Tych punktów może być od 2 do 4. Mamy już karty z dodatków emisariusze, czyli każda nacja ma jakieś swoje zadania, jakieś swoje wyznaczone misje, które nam przyniosą punkty. Mamy karty rozkazów, czyli podstawowe karty, dzięki którym będziemy wykonywać akcje w grze w wersji standardowej, a także z takim tu lodowym okręgiem, które są już z wersji zaawansowanej. Kiedy już nauczymy się nieźle śmigać w tej grze, no to będziemy mogli wykorzystywać sobie już bardziej zaawansowane taktyki. No i dodatek dla piątego gracza. No tak jak mówiłem, można było sobie dokupić piątą armię. I tak, i to by było tyle. Właściwie aż tyle, bo jak widzicie, jest tego naprawdę całkiem, całkiem sporo. Całe piętro żetonów, kart. Wiecie co, nawet nie wiem, ile jest tych kart, ale naprawdę, naprawdę dużo. Żetony, kartki, kostki. Do tego macie drugie piętro pełne figurek, wielką planszę. I tak właśnie przedstawiają się Tytani. Także jeśli wsparliście, to myślę, że teraz musicie przebierać nóżkami tak jak my, bo no po prostu jak zobaczyliśmy, jak to finalnie rzeczywiście będzie wyglądać, jak mogliśmy to podotykać, to tym bardziej nie możemy się doczekać naszego egzemplarza. A jako że Łuki wypożyczył nam grę do zagrania, do zaprezentowania Wam, to oczywiście gdzieś tam na kanale znajdziecie też dodatkowe materiały związane z Tytanami. Łukiemu oczywiście dziękujemy za wypożyczenie gry. A Was co? No, zapraszam do obserwacji naszego kanału. No i wyczekujcie Tytanów Łukiego, jeśli wsparliście, a jeśli nie wsparliście, to żałujcie i kombinujcie, byle tylko sobie ten tytuł sprawdzić i dołożyć do kolekcji. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!